Seks jest bardzo ważny, zwłaszcza u osób z nadwagą, osób odchudzających się, ponieważ podczas jednej sesji seksualnej możemy spalić nawet 400-500 kilokalorii, dzięki czemu seks może być jednym z elementów kuracji odchudzającej. Co jest istotne, to to, żeby w trakcie kuracji odchudzających diet niskoenergetycznych zwrócić uwagę na odpowiednią podaż składników odżywczych, żeby dieta niskoenergetyczna nie wiązała się z niedoborami pokarmowymi, również żeby to nie była dieta zbyt niskokaloryczna. Nie ma natomiast przeciwwskazań do unikania, nie ma natomiast przeciwwskazań do seksu w trakcie kuracji odchudzających czy stosowania diet niskoenergetycznych.